Niedzielny poranek. Wita Corgigang. I Maszka, chodź Maszka. I Maszka Menaszka. Witamy wszystkich. Wróciłem właśnie z pracy. Miałem elegancki komitet powitalny rano. Tak to wyglądało. Najpierw z autobusu. Komitet powitalny. A potem <laughs> mam pod nogą jedzenie. A potem wszystkie pieski i Sylwia mnie witały. Da się z piątką iść? Da się. Proszę, tu jest przykład. Wesoła piątka. Wesoła piątka. Nie, nie ciąg. Przekazanie, przekazanie. Już. Już idziemy do domu. Idą pieski. Nie ciąg, Pinkor. Wiem, że się spieszysz na kawę, Pinkor. Ja też. Pięknie prosisz, kuksy, pięknie. Witały mnie wszystkie i Sylwia udowodniła, że się da iść z czterema corgi i berneńczykiem, choć nie jest to łatwe. Mówiłem już, że dziękujemy za komentarze wszystkim, lajki. Prosimy o więcej. I cóż, potem wam pokażemy nowego wroga naszych psów. Było bardzo śmiesznie wczoraj, jak to działało urządzenie. Oglądały, chodziły, obserwowały, szczekały, zaganiały. No było komicznie. Chodź Maszeńka, nie bój się. I taka refleksja mnie naszła. To urządzenie to później, że dobrze mieć rodzinę, bo można zostawić pieska, prawda? Nie trzeba się krępować. Można zapytać bez krępacji i rodzina zapewne się zawsze zgodzi, żeby piesek przyjechał, prawda Maszeńka? Natomiast są różni osiedlowi znajomi, do których się człowiek krępuje iść i zapytać, a nawet jak pójdzie, to raczej dostanie odmowę, bo każdy jest dobry, ale jak już coś trzeba więcej, to się znajomość kończy. Dlatego rodzina. Na rodzinie można polegać. Zastanawiałem się też, jak jest w tych psich hotelach. Ja bym, jak tylko mam opcję wziąć Maszę, to w życiu bym jej do hotelu nie oddał. Jak tylko możemy ją wziąć. I nie wyobrażam sobie w ogóle, Jakby to było, jak my byśmy nasze knypki mieli rozdzielić do jakiegoś hotelu w czwórkę, to w ogóle nie wiem, jakby to miało wyglądać, jakby one były w tym hotelu. Nie ma takiej opcji chyba. Co, w kojcach tam siedzą, potem je wypuszczają. Nie wiem, jak to jest w psich hotelach. Ale myślę, że nie jest to wcale takie fajne i jeszcze się płaci jak za woły. Tak, Maszka, ty byłaś w hotelu kiedyś, to chyba możesz coś powiedzieć na ten temat. Maszka. Chyba możesz coś powiedzieć na ten temat, tak. Dzisiaj na spacerku szukałaś pana, szukałaś, bo pani powiedziała, że pan przyjechał, a to zastępczy pan, czyli ja.
Kawa?
Masza szuka pana. Gdzie jest pan, Masza?
Gdzie jest pan? Szukasz pana? Tu jest pseudopan. Nie wyniuchasz go z tylu kilometrów.
I cóż my możemy jeszcze powiedzieć? Teraz już przejdziemy płynnie do tego urządzenia. Urządzenie jest tam. O, siostra nam pożyczyła. Bo ma już chyba nowszy egzemplarz, więc ten mógł trafić do nas. Sylwia go wczoraj przetestowała, bo najpierw chodził i psy go właśnie oglądały i reagowały na niego. Co to jest? Kto to przyniósł? Co to jest? To miało być ciche, a ja nie słyszę się. To miało być ciche. Co to robi? Psy się boi. Suka nawet nie podchodzi. To miało być ciche. O, teraz jest ciszej. Co to jest? Wod technika. A potem musiał jechać się naładować z powrotem i dopiero jak wyszedłem z domu, to Sylwia tutaj go przetestowała.
I jakie wnioski? No wnioski są takie, że przy naszych czterech psach raczej taki odkurzacz się nie sprawdza, ponieważ on zamiast wessać kudły, to jak Sylwia mówiła, zrobił 5 kupek. 5 kupek zrobił i trzeba było te kupki pozbierać. Dlatego no jest to takie sobie. Co jeszcze, Sylwia?
To kółeczko się blokuje sierścią.
Kółeczko się blokuje sierścią. Nie wiem, jakie tam jest kółeczko, ale się do jeżdżenia.
No do jeżdżenia po prostu.
No tak właśnie, bo te kółka są małe, więc jak wlezą tam kudły, to to się blokuje. On pewnie zaczyna jeździć w kółko zamiast sprzątać.
Albo się blokuje całkiem, nie obserwowałam.
No, albo się całkiem blokuje. Sylwia go też tam puściła w sypialni pod łóżkiem, ale jeszcze efektów nie poznaliśmy, więc nie wiem. Może sobie dał radę, bo my pod łóżko, no ciężko jest tam wejść. Mamy taką drewnianą ramę. No ale generalnie mówię, no to jest dobre.
Jakbyśmy dostali, jest ok, natomiast jest to za drogie do kupienia przy czterech psach.
No. Na prezent tak. Kupić nie. Nie opłaca się. To lepiej kupić jakiegoś przemysłowy odkurzacz, który będzie po prostu zasysał razem z panelami te kudły. Myślę, że to jest dużo lepsza opcja niż taka rumba. Rumba, samba i czacza. Tańczyliście w koło niej wczoraj, tak, tańczyliście. Więc no taka konkluzja jest z tego sprzątania. Natomiast no Jezus, można go puścić codziennie, niech sobie tam troszkę zawsze coś tam posprząta. On tutaj nie ma zmapowanej chałupy naszej, no bo nie instalowałem mu aplikacji, ale on już sobie mapuje, więc jakoś może to inaczej by wyglądało, gdyby on był zaprogramowany. Chociaż jest dużo u nas miejsc, gdzie on po prostu nie wjedzie tam między ławę na przykład i narożnik trzeba odsuwać, bawić się. Stołki też podnosiłem przy stole, żeby on mógł tam wjechać, więc mówię, no jest dużo zabawy. A tak to bierę miotłę, jak Sylwia na niej akurat nie lata i po prostu sobie zamiatam i jest minuta 8, a potem jeszcze odkurzę normalnym odkurzaczem, żeby było dokładnie i potem dopiero myję podłogę. I jest czyściutko.
Plusem jest to, że pieski się mniej denerwują, nie szczekają tak jak przy normalnym odkurzaczu.
No ale on jest i tak dość głośny. Nie denerwują się.
Może przez to, że jest stary.
Widzieliście już film, czy się nie denerwowały.
No w porównaniu z normalnym to jest cisza i spokój.
No. Sylwia mówi, że w porównaniu z normalnym jest cisza i spokój. Maszka tylko to znała, więc Maszka się tak nie denerwowała. Maszka zna. No i tyle na dzisiaj. Niedziela rano, ja znowu do roboty.
Na noc dzisiaj, jutro będziemy nagrywać jakiś film nowy. Może wymyślę jakiś temat do opowieści. Zobaczymy. Na razie będziemy dawać nagródki. Cyk, pyk, cyk, pyk, cyk, pyk, pyk, cyk, cyk, pyk. Maszka, pyk, Maszka. Maszka nawet nie zauważyła. Maszka jest tak wysoko, że nie zauważa takich drobiazgów. Nie, Maszka się woli przytulać niż jeść. Woli się przytulać. No i co? Żegnamy się. Dżerunia, Bobiczek, Pinkor, Sunia i Maszunia. Chodź, Maszunia, pożegnasz się jeszcze, chodź. Pożegnasz się. Chodź. Nie bój się. Pożegnasz się. Uśmiechnięty pysk. Pa, pa.